The Elder Scrolls to niezwykle ciekawe, ale też i rozbudowane uniwersum. Chciałbyś je poznać lepiej i odkryć jego mroczne sekrety? A zatem, podróżniku, odłóż na chwilę swój oręż i posłuchaj. Lykantropia, legendarna choroba, bądź też raczej klątwa, objawiająca się okresową zmianą kształtu wbrew woli chorego. W książkach i filmach fantasy często można zobaczyć wilkołaki, czyli odmianę lykantropii objawiającą się przemianą w wilka. W serii The Elder Scrolls również występuje lykantropia, ale tam jest ona nieco bardziej złożonym zagadnieniem. Zacznijmy od początku. Wiele lat temu, jak już wiecie, grupa Daedr uciekła poza granice świata śmiertelnych, aby stworzyć swoje własne nieśmiertelne wymiary. Jednym z nich był Hircyn, daedryczny książę bestii, łowów i polowania, przedstawiany zwykle jako skąpo odziany humanoid w hełmie z jeleniej czaszki. Stworzył on sobie wymiar przypominający bezkresną knieję pełną dzikich zwierząt, w której oddawał się swemu ulubionemu hobby, czyli polowaniu. Początkowo tylko inne Daedry współuczestniczyły w polowaniach Hircyna, czy to jako dodatkowi myśliwi, czy po prostu jako obserwatorzy. Szybko jednak towarzystwo Daedr przestało wystarczać bogowi łowów. Gdy życie śmiertelne na planecie Nirn zdążyło już rozkwitnąć, Hircyn przybył do tego świata i zasiał chorobę lykantropii wśród śmiertelników. Po co to zrobił? Niemal wszyscy śmiertelnicy dotknięci lykantropią po śmierci trafiają w swej zwierzęcej formie do wymiaru Hircyna, gdzie mogą przez wieczność uczestniczyć w jego polowaniach. Tych, którzy za życia byli wybitnymi myśliwymi, czeka zaszczyt polowania u boku Hircyna. Natomiast ci, którzy nie spełnili oczekiwań boga łowów, po śmierci mogli zostać nie łowcą, lecz zwierzyną, na którą Hircyn wraz ze swymi przybocznymi mógłby polować. Co się tyczy samej klątwy, obarczeni nią śmiertelnicy wbrew swej woli co jakiś czas przyjmują formę dzikiej bestii. Najczęstszą, najbardziej pospolitą formą jest oczywiście wilkołak, humanoidalny wilk, bardzo szybki, krwiożerczy, którego można spotkać, jeśli ma się pecha, na terenie całego Tamriel. Jednak bynajmniej nie jest to jedyna możliwa odmiana tejże choroby. Na zachodzie cesarstwa, na terenach Hammerfell i High Rock, często zamiast wilkołaków można spotkać dzikołaki. Ta odmiana lykantropii najczęściej dotyka Redguardów oraz rzadziej orków.
Na mroźnej północy Skyrim pośród Nordów zdarzają się niedźwiedziołaki, nieco większe i silniejsze niż wilkołaki, z którymi często toczą wojny. Na czarnych mokradłach Argonianie dotknięci lykantropią zmieniają się w krokodylołaki, które doskonale czują się wśród bagiennej dziczy. Z kolei Khajiity z Elsweyr mogą zostać lwiołakami, świetnie sprawdzającymi się na wysuszonych równinach. Zaś Bosmerowie z Valenwood mogą przybrać postać sępołaka lub nietoperzołaka, zyskując równocześnie na czas przemiany zdolność latania. Zdecydowanie najrzadszą odmianą lykantropa są rekinołaki. Do dziś rekinołaka widziało zaledwie kilka osób, przez co wielu uważa go za zwykłą bajkę. Kiedyś w internecie krążyła nawet plotka o easter eggu ukrytym w The Elder Scrolls Morrowind. Ponoć jeśli wypłynęłoby się daleko na północ, poza granicę mapy, można byłoby zobaczyć rekinołaka pływającego sobie w wodzie. Jednak plotka ta niestety szybko okazała się fałszywa. Czy rekinołak naprawdę istnieje? Być może na to pytanie nigdy nie uzyskamy odpowiedzi. Pomimo tak wielu już znanych odmian tej klątwy, wciąż co jakiś czas odkrywane są nowe rodzaje lykanów. Dar Hircyna jest naprawdę nieprzewidywalny, więc czy w odległej przyszłości możemy spodziewać się kolejnych odmian, takich jak na przykład krabołaki, szczurołaki, czy może nawet i smokołaki? Niewykluczone. Tak właśnie prezentuje się postać boga Hircyna oraz jego zmiennokształtnych dzieci. Polowanie boga łowów trwa cyklicznie i nieprzerwanie od wielu tysięcy lat, a jego stado wilkołaków wciąż się powiększa. Czy kiedykolwiek Hircyn znudzi się swymi polowaniami? Lub czy natrafi na zwierzynę, której nawet on sam nie da rady upolować, niczym kapitan Ahab i Moby Dick? Tego nie wiadomo, ale jedno jest pewne. Kiedy następnym razem spojrzysz na wielki czerwony księżyc w pełni i usłyszysz w oddali echo donośnego wycia, już wiesz, że kolejne polowanie właśnie się zaczęło.
I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić lajka oraz suba. Polecam oczywiście również inne moje filmy. Do zobaczenia.